Wydaje się to błahe? Nie, nie. To jest być może początek czegoś, co wyjdzie niebawem. My będziemy pamiętać oczywiście, połączymy te kropki. Chodzi o protest gruzińskich kierowców w Niemczech. Co nas dotyczy protest gruzińskich kierowców w Niemczech? Ano to, że ci kierowcy zatrudnieni są w polskich firmach przewozowych, a protestują na terenie Niemiec. E, tu mamy <laughs> kuriozalną sytuację, proszę Państwa. E, ponowny już, ponowny protest gruzińskich kierowców z polskich firm, którzy zwołują media niemieckie, tarasują parkingi i protestują przeciwko polskim wyzyskiwaczom. Czy ktoś w polskiej prasie opisze, że to jest no, narodowy protest gruziński? Dlaczego tego nie można powiązać z nacjonalistycznym protestem? Proszę Państwa, bardzo dziwna sytuacja. To po coś wszystko jest. Ja nas tylko ostrzegam, informuję. Oczywiście rząd może tutaj sprawę załatwić, ale rząd doprowadził do takiej sytuacji, że polskie firmy momentami nie chcą zatrudniać Polaków, bo to się nie opłaca. Oni tutaj mówią, że są na czarno zatrudnieni, że im się nie wypłaca pensji. To wszystko jest wysterowane. Jesteśmy przez poczynania polskiego rządu opluwani na świecie. Tak na, o nas świat myśli, bo tak ma być, bo tak ma być. Chyba że zmienimy rządy na sensowne, mądre, racjonalne, nie jakiś tam fiołów. O Konfederacji opowiem jutro, będzie bardzo ciekawie.